Czy wiesz, że Bank Danych Lokalnych jest największą w Polsce bazą danych o gospodarce, społeczeństwie i środowisku? Jest bezcennym źródłem informacji, a dzięki portalowi geostatystycznemu możesz w prosty sposób wykonać dowolną analizę danych, korzystając z zasobów własnych lub G U S. Żeby wykonać analizę, trzeba oczywiście w pierwszej kolejności znaleźć te dane, które nas interesują. Pokażę, jak działa wyszukiwanie proste oraz zaawansowane na przykładzie danych z zakresu lecznictwa. Ze strony głównej portalu przechodzę do modułu Portal mapowy dane własne. Następnie do menedżera zasobów. Dodaję nowy schemat przekształcenia. Następnie otwieram kreator B D L. W tym miejscu mam dostęp do listy zbiorów pochodzących z B D L. Wybieram z listy tematów interesujące mnie obszary, czyli uzdrowiskowe zakłady przyrodolecznicze, przychodnie uzdrowiskowe. Możemy wybrać tylko jedną pozycję. Następnie generuję parametry zapytania i zapisuję je w zasobach. Jeśli chcę wrócić do interesujących mnie danych, mogę dotrzeć do tego samego miejsca przy użyciu wyszukiwarki z widoku kreatora danych B D L. Dostępna jest również możliwość wyszukiwania po kilku tagach. Wystarczy po każdym wpisanym słowie nacisnąć Enter. Kolejną opcją wyszukiwania są filtry. Można filtrować na podstawie typu danych, jakich szukam. Jeśli potrzebujemy bardziej precyzyjnych opcji szukania danych, możemy skorzystać z wyszukiwania zaawansowanego. Wyszukiwanie zaawansowane pozwala na wyszukiwanie komponentów po bardziej skomplikowanych składowych, takich jak pliki lub całe frazy tekstu. Możemy dodać dowolną liczbę fraz, klikając ikonę plus. Jeśli chcemy usunąć frazę, wystarczy kliknąć ikonę z minusem. Po naciśnięciu przycisku Szukaj wyświetla się okno ze znalezionymi danymi. To naprawdę proste, prawda?